Stadnina, słucham.
Halo, dzień dobry, proszę pani.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w sprawie konia, wie pani. Ponieważ ja mam konia, chętnie bym go oddał, wie pani. Bo on już taki jest trochę ten, nie za bardzo, wie pani. I chętnie bym go oddał, czy tam macie miejsce, żeby wziąć tego konia.
A to musiałby pan rozmawiać z kierownikiem.
Ale to ja go wam przywiozę tam do płotu, przyczepię.
Ale no my przecież nie możemy tak sobie wziąć konia od płota.
Duży koń.
Pan posłucha, ja panu podam numer telefonu i pan z nim ustali.
Ja go tam dzisiaj bym wieczorem przy płocie przyczepił, wie pani.
Pan posłuchaj, ja podam numer telefonu do pana Księżuka, no bo co, przyprowadzi pan nam konia i koń zdechnie i co?
Ale to co jak... Nie zdechnie, bo państwo wezmą tego konia. Przecież państwo lubią konie. To ja go tam podczepię, wie pani. Tak.
Ale to ja nie mogę panu nic powiedzieć na ten temat.
Ja całą noc przepłakałem, wie pani, przez tego konia. Ja dzisiaj go tam podejdę, ja go tam przy płocie przyczepię go, wie pani, zostaw.
Pan posłuchaj, zadzwoni pan do dyrektora i powie pan, ja tu tam nie chcę żadnego konia.
Ale to pani go chyba weźmie, prawda, proszę pani?
Nie wezmę go, bo ja nie mogę, ja tu nie decyduję.
Ale jak ja bym go tam... Jedzenie też zostawię, wie pani, zostawię. <laughs> Przepraszam. Zostawię jedzenie dla konia też, tam będzie trochę jedzenia, wie pani.
Musi pan z dyrektorem.
Ja go zostawię tam, wie pani, za godzinę przyjdę tam. Halo!
Słucham, stadninę.
Halo, dzień dobry jeszcze raz, proszę pani, bo ja tylko chciałem jeszcze powiedzieć, proszę pamiętać, proszę panią, dobrze?
Dobrze.
On, bo w sprawie tego konia, wie pani, tam zostawię go.
Gdzie pan go zostawi?
No przy płocie go zostawię, przecież powiedziałem przed chwilą. Koń ma na imię Biedronka i tak proszę go wołać, to piękna klacz jest.
Dobrze.
To jest radio PRL. PRL.